Witam Państwa bardzo serdecznie. Andrzej Niziołek, firma Veeam Software. We keep your business running. Proszę Państwa, żyjemy w ciekawych czasach, otoczeni danymi różnego rodzaju, otoczeni danymi strukturalnymi, niestrukturalnymi, które sami produkujemy na naszych telefonach komórkowych, które produkują dla nas nasi operatorzy telekomunikacyjni, rejestrując nasze billingi, które produkuje cały cyfrowy wszechświat wokół nas. Te dane tak naprawdę rosną w tempie wykładniczym razy X, razy 10x, razy... Mówimy o egzabajtach danych, za chwilę pewnie i więcej. Ktoś powiedział, że w perspektywie 2025 dane osiągną 13 egzabajtów, potem mówiliśmy o 18 egzabajtach, potem poszliśmy już w zetabajty. To są ilości danych, które są niewyobrażalne. Jak popatrzymy na wielkość serwerowni połączonych pewnie Google'a, Azure'a, AWS-a, to są ilości niewiele mniejsze. Tak naprawdę ten cyfrowy wszechświat, te dane płynące wokół nas nie przestaną rosnąć. A stały się ciekawym obiektem ataków, bo tak naprawdę z naszego raportu wynika, że ataki głównie kierunkowane są na dane. I tak naprawdę to nie jest pytaniem, czy będziemy zaatakowani jako klient, jako posiadacz danych, jako firma, która operuje jakąkolwiek infrastrukturą, tylko kiedy będziemy zaatakowani, a nawet bardziej, czy mamy świadomość tego, że już zostaliśmy zaatakowani, czy ten atak był skuteczny. Z naszych raportów wynika, że co gorsza niestety, świadomość tych ataków nie jest tak powszechna. Na szczęście chmura jest jednym z możliwych scenariuszy chronienia danych i bardzo wielu klientów już w tej chwili korzysta z zasobów chmurowych do przechowywania kopii backupowych i utrzymywania tam swoich systemów bezpieczeństwa. I wreszcie, co tak naprawdę najbardziej mnie martwi, to zaledwie 28% ludzi, firm, dyrektorów informatyki w swoich przedsiębiorstwach dba o to, żeby plany odtwarzania danych były cyklicznie uaktualniane. Rozmawialiśmy dzisiaj o tym z Sebastianem na scenie i był ten materiał streamowany do sieci, że tak naprawdę to jest kluczowe, żeby mieć pewność, że nasze dane, które chronimy, są odtwarzalne, że możemy z nich mieć użytek wtedy, kiedy tego potrzebujemy. A tak naprawdę potrzebować tego będziemy i to bardzo, bo z tych 85% zaatakowanych klientów, zakładamy oczywiście, że nie wszystkie ataki są skuteczne, tak naprawdę tylko 19% sukcesem odtworzyło swoje dane bez potrzeby płacenia ransomware'owego fee. A ci, którzy zapłacili, to i tak nie wszyscy odtworzyli swoje dane. Co więcej, rozmawiałem dzisiaj z kolegami z kancelarii prawnej i tak naprawdę samo płacenie okupów jest bardzo problematyczne. Tutaj zachodzą kwestie podatkowe, prawne. To jest problem dość poważny, złożony z punktu widzenia prawnego. Więc sam fakt płacenia okupu już jest niebezpiecznym procederem.
I cóż, business continuity w tej chwili, w dzisiejszych czasach staje się problemem samym w sobie. To jest wyzwanie, które staje przed każdym szefem informatyki, przed każdym klientem, który musi zapewnić ciągłość biznesową. Jest coraz więcej systemów, są one coraz bardziej rozproszone, coraz bardziej heterogeniczne, coraz więcej technologii, coraz krótszy cykl życia aplikacji. To wszystko trzeba chronić. Dobrze. I znowu wracając do raportu, to co jest dość pozytywnym trendem. Otóż firmy na rynku dzisiaj wyraźnie widzą potrzebę zwiększania budżetów IT. 85% firm mówi o konieczności wzrostu budżetów na ochronę danych i ten wzrost budżetów tak średnio na naszym rynku to jest około 8,5%. Proszę Państwa, ten raport, o którym mówię, a który można sobie pobrać, sczytując kod QR w rogu, został zrealizowany na próbce 4200 dyrektorów informatyki z całego świata. Dość ciekawe dane, dość reprezentacyjne dane. I teraz jedna mała gwiazdka. Te dane są z całego świata, w związku z czym niekoniecznie tak bardzo adekwatne do naszego rynku lokalnego, do Polski, do krajów regionu Europy Środkowo-Wschodniej. Mam obawę popartą innymi danymi, że u nas nie jest aż tak różowo. Że o ile świadomość potrzeb ochrony danych jest, o tyle wciąż jeszcze sposób, w jaki chronimy dane, jest niewystarczający. Decydujemy się na kompromisy, wybieramy rozwiązania wystarczająco dobre, wybieramy narzędzia, które spełniają, jak nam się wydaje, nasze potrzeby tu, teraz i dzisiaj. A tak naprawdę powinniśmy patrzeć na systemy, które będą za chwilę, za rok, za dwa, za trzy, za pięć. To nie tylko backup środowisk wirtualnych czy środowisk chmurowych jako takich, standardowych. To usługi typu PaaS, to usługi typu SaaS, to środowiska kubernetesowe, tak, czyli konteneryzacja, to mikroserwisy. Złożoność i bogactwo systemów, które dzisiaj mamy w naszym portfolio produktów i usług IT, jest ogromna. Czy jesteśmy pewni, że wybieramy produkt i rozwiązanie, które chroni przyszłe potrzeby, nie dzisiejsze? Kolejny ciekawy wynik naszej analizy to udział systemów chmurowych już dzisiaj wśród klientów globalnych w ochronie danych, które nasi klienci użytkują tak w chmurze, jak i na on-premisie. I znowu, jeżeli popatrzymy na rynek lokalny, te dane nie są reprezentatywne. Natomiast wiele razy już pokazało się, że Polska, kraje Europy Środkowo-Wschodniej doganiają trendy zachodnie w perspektywie roku, dwóch. Otwarcie dzisiaj ogłoszone otwarcie serwerowni regionu Microsoft Azure daje mi tą nadzieję, że my również w Polsce nadgonimy te trendy i coraz więcej systemów będzie chronionych w sposób nowoczesny, przechowując dane drugą, trzecią, kolejną kopię danych w chmurze. To jest podwyższenie poziomu bezpieczeństwa, które jest wymagane dla ciągłości biznesowej.
Disaster recovery. To, że mamy kopię danych, to wspaniale. Pytanie, czy te dane są odtwarzalne. Czy potrafimy zapewnić ciągłość biznesową i uruchomić systemy po awarii? Czy systemy produkcyjne naszej serwerowni będą wciąż dostępne? Czy to nie będzie trwałe zniszczenie nośników, trwałe zniszczenie systemów produkcyjnych, które wymaga odtworzenia w innym obiekcie, w tym przypadku być może w chmurze. I znowuż 47% klientów rozważa lub już ma uruchomione systemy DR wykorzystujące zasoby chmurowe. Do takich celów także obiekty Microsoft Data Center mogą być używane, a wręcz powinny być używane. I ostatni ciekawy wynik naszej analizy to jest udział środowisk, udział nośników backupowych starego typu wciąż w użyciu, czyli taśmy. I to jest może coś trochę nietypowego, ale pamiętam 10 lat temu, 15 lat temu mówiło się, że taśmy są już, umierają, taśmy wychodzą z użycia, że będziemy backupować się tylko i wyłącznie nośniki dyskowe. Zobaczcie, 15 lat później taśma wciąż stanowi połowę przestrzeni, jeśli chodzi o long term retention. Ale alternatywnie chmura to już 63% tego workloadu. I znowuż, jak znam rynek polski, rynek lokalny, europejski, to to jest potężny potencjał do migracji. Migracji środowisk taśmowych do chmury. Gdzie jest przewaga? Przewaga jest taka, że systemy chmurowe można odtworzyć praktycznie online i praktycznie w dowolnym miejscu. Z taśmami tak łatwo nie jest. Niestety taśmy trzeba odwinąć, odtworzyć na jakieś zasoby i to jest proces czasochłonny i zlokalizowany w konkretnym miejscu. Chmura ma tą odmiejscowienie. Przechodzimy do Azura. Co ciekawego jest w Azurze i co w Azurze chronić trzeba? Co Veeam Software potrafi chronić w Azurze? Tak naprawdę mamy tutaj cztery grube scenariusze, takie fundamentalne zagadnienia, które należałoby rozważać. Scenariusz pierwszy oczywiście Microsoft 365. Wielu powie, to jest usługa SaaS-owa, Microsoft daje nam wszystko. Nieprawda. Microsoft daje wam znakomitą platformę, jedyną w swoim rodzaju, ale to jest Shared Responsibility Model. Dane utrzymywane w Microsoft 365 to wasza odpowiedzialność, drodzy klienci, i wy chronić je musicie. A dlaczego jest tak bardzo ważne? Bo Microsoft jest liderem na tym rynku i tak naprawdę 80% ataków jest ukierunkowanych na środowiska ofisowe, bo jest to najłatwiejszy system do spenetrowania w sensie puli klientów. Każdy używa Office'a, a w związku z czym podatność jest największa i potencjalny skutek także będzie największy. Chrońcie dane w Office 365. Drugi element to są natywne systemy utrzymywane w chmurze publicznej. I znowuż to samo scenariusze. Mamy systemy IaaS-owe, mamy platformy PaaS-owe, mamy usługi SaaS-owe. Niezależnie od tego, o którym scenariuszu mówimy, w każdym z nich dane to jest wyłączna odpowiedzialność klienta. I to klient musi zapewnić ochronę tych danych.
Jak to mawiał kolega Tomek Krajewski, nasz inżynier, jeżeli dojdzie do zniszczenia danych, to klienci będą mieli doskonale dostępne, absolutnie bezwartościowe kopie danych we wszystkich lokalizacjach chmury. Zreplikowane doskonale, ale bezwartościowe. Dlatego też ochrona danych i zabezpieczenie danych w chmurze w środowiskach PaaS-owych, SaaS-owych i IaaS-owych jest tak bardzo ważne i krytyczne. Kubernetes, kontenery i znowuż coś natywnie chmurowego, coś, co uważamy nie wymaga ochrony, bo przecież jest stateless, bo przecież w kontenerach nie przechowujemy danych. Ja pamiętam, wiele lat temu tak samo się mówiło o VDI-u, że VDI jest absolutnie bezpieczny, bo tak naprawdę chronimy dane poza VDI-em, a VDI jest tylko narzędziem do ich prezentowania i uruchamiania. To jest nieprawda. Z czasem kontenery obrastają w dane. Z czasem te dane zaczynają być natywnie przechowywane w kontenerach. Poza tym kontenery są bardzo złożonym środowiskiem, wielowątkowym, wielowymiarowym, wymagają trochę innego podejścia do ochrony niż znane nam dobrze od wielu lat systemy wirtualizacyjne. I z racji tego natywna ochrona kontenerów jest kluczowa dla ciągłości biznesowej. Tym bardziej, że coraz więcej aplikacji, czy to bankowych, czy retailowych, jest natywnie budowana i utrzymywana w kontenerach. A kontener to tak naprawdę proces biznesowy, a nie tylko instancja IT. I ostatni obszar funkcjonalny, ochrona środowisk on-premisowych, środowisk fizycznych, tradycyjnych workstacji, serwerów. Dlaczego mówię o tym w kontekście chmury? Bo tak naprawdę dla mnie przynajmniej naturalnym repozytorium do moich backupów jest właśnie chmura. Wolę, chcę, aby moje zasoby fizyczne utrzymywały jedną kopię danych, przynajmniej jedną kopię danych w chmurze. Dlatego, że mogę do niej się dostać w każdej chwili, z każdego miejsca i otworzyć ją wtedy, kiedy potrzebuję. Nawet w sytuacji, kiedy moja serwerownia ulega awarii lub kiedy mój laptop przestaje funkcjonować normalnie. Cztery scenariusze użycia, cztery najbardziej typowe schematy funkcjonowania środowisk chmurowych, które wymagają ochrony. Pamiętajcie o tym, kiedy myślicie o chmurze. Chmura jest dostępna, chmura jest skalowalna, ale dane w niej utrzymywane to jest wasza odpowiedzialność i to wy musicie je chronić. I jeszcze taki slajd pokazujący pozycję Veeam na rynku. <laughs> Według IDC Software Tracker jesteśmy numerem 1 na świecie. W magicznym kwadrancie Gartnera także numerem 1 w kwadrancie liderów. A to, z czego najbardziej jesteśmy dumni i o czym także z Sebastianem dziś rozmawiałem, to kwestia Net Promoter Score, czyli jak często nasi klienci polecają nas naszym innym klientom lub potencjalnym klientom. A to znaczy, że praca z nami jest dość przyjemna i sympatyczna i pomagamy klientom na co dzień bardziej niż ktokolwiek inny. W związku z czym, jeżeli macie czegokolwiek się nauczyć i dzisiaj czegokolwiek wynieść z tej prezentacji, to ten slajd jest tym najważniejszym. Kiedykolwiek będziecie myśleli o ochronie danych, pamiętajcie o nas. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że w czasie się zmieściłem. Nawet się zmieściłem. Dziękuję bardzo.